Dzień dobry, witam serdecznie, ja jestem Yoshi i to jest kolejny odcinek z Co byś wolał na kanale. Jest dzisiaj ze mną Farell, cześć!
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Moi drodzy, dawno nie było tej serii, wróciłem już do Polski ze Stanów Zjednoczonych po 2 miesiącach. I słuchaj, Farell, w końcu!
W końcu!
I słuchaj, Farell, dzisiaj kto przegra, co będzie robił?
W końcu. No, piece na krześle.
Świecę na krześle. Więc moi drodzy, zostawiajcie łapę w górę, zostawiajcie koniecznie suba mi.
<laughs> Okej. Jest o co walczyć.
Jest o co walczyć, jest o co walczyć. Zostawiajcie suba mi oraz Farellowi i piszcie w komentarzu, kto zrobi świecę na krześle. No to co, zaczynamy w takim razie. Co myślisz?
Okej.
Dobrze, w takim razie, co byś wolał? Bryloczki do broni w Fortnite, czy osobne czapki dla każdego skina w Fortnite? Czyli wiesz, taką opcję, że sobie możesz, powiedzmy, głowę zmienić. Na przykład masz tego, jakiegoś tam, na przykład masz Bambika i możesz założyć mu, nie wiem, hełm Ragnarosa.
Dobra, ja już wiem. No, wiem. Dobra, ja już wiem.
Dobra. Kurde, bryloczki do broni. Po co by były bryloczki w sobie? Małe są te bronie. Dobra, ja zaznaczam hełm. Ojej. Co za...
Ja tak samo zaznaczyłem hełm. <laughs>
O, czyli mamy póki co po 0 punktów.
Tak, u mnie akurat 43% było hełm.
Dobrze. O, u mnie 44, bo tutaj widzę, że no ponad 100 osób zaznaczyło. No tak czy siak, powiem ci szczerze, że spodziewałem się bardziej czapek. No ale dobrze, no.
Ja tak samo.
I moi drodzy, zanim przejdziemy do drugiego, co byś wolał, to tylko przypomnę, że w sumie razem z Farellem tak naprawdę będziemy na Fame MMA 3, które odbędzie się w Łodzi, a jeśli chcecie kupić sobie bilecik albo pay-per-view, to w opisie macie link gdzieś tam w pierwszej albo drugiej linijce opisu, więc koniecznie zapraszam tam, żebyście sobie kupili pay-per-view i może zobaczycie tam mnie gdzieś. Może nie w klatce, ale gdzieś na pewno.
Także podbijajcie śmiało, jak będziecie nas widzieli.
<laughs> Dobrze. Tak, podbijajcie śmiało, piąteczka, fota, oczywiście.
Piąteczka, fota, mile widziana.
Więc słuchaj, Farell, kolejne pytanie. Co byś wolał? Grać tylko solo, czy grać tylko składy? Tylko i wyłącznie, tak już, kurde, całożyciowo, że tak powiem. Całożyciowo, nowe słowo dodajcie do słownika, całożyciowo. Nie ma takiego słowa chyba, nie?
Mhm. Dobra, ja osobiście wolałbym grać zawsze składy, bo dla mnie są ciekawsze. Nie wiem jak wy, ale dla mnie są ciekawsze.
No, na składach rzeczywiście, z ziomeczkami i tak dalej. O!
I pogadasz.
I pogadasz, tak jakby teraz sobie pogadamy i tak jakby teraz mamy po jednym punkcie, Farell. Więc widzę, że tutaj łeb w łeb sobie idziemy, no ale drugie pytanie to co to ma być w ogóle? Więc dobrze, słuchaj, od razu lecimy z kolejnym. Mianowicie, co byś wolał? Być komentatorem w Fortnite, czy być pro playerem w Fortnite?
A to jest easy, nie?
No właśnie, powiem ci, że jeśli chodzi o... Kurde, no w sumie rzeczywiście, bo pro playerzy też mają zazwyczaj swoje Twitche i tak dalej, a komentatorzy to zazwyczaj pojawiają się tylko na eventach i można mieć swoich ulubionych komentatorów, oczywiście, ale więcej osób ma swoje...
Tak jest. Ja akurat takich nie mam. <laughs>
A ja też właśnie nie mam, ale więcej osób ma swojego ulubionego proplayera i w sumie ciekaw jestem, jaki jest wasz ulubiony proplayer, możecie napisać w komentarzu, będę chętnie, chętnie zobaczę, będę patrzył tam w komentarze. Więc dobra, wyznaczam proplayerem, no i w sumie tutaj Tutaj, czyli mamy 2 punkty.
Ja też jestem mega ciekawy. Czyli mamy remis dalej.
Tak, mamy remis dalej. No to było akurat dosyć łatwe, mi się wydaje. Po prostu. Dobrze, więc słuchaj, w takim razie kolejne pytanie. <laughs> Co byś wolał? Cosplayować Zoe, czy cosplayować różowego misia? I powiem ci, Farell, wyobraziłem sobie nagle ciebie w cosplayu Zoe. <laughs> Tak, nie wiem, w głowie mam obraz ciebie.
<laughs> Dobra. Zanim odpowiem, daj mi chwilkę.
Korzystając z chwili, wbijajcie na G2A, link w opisie, tanio gierki.
Dobra. Już jestem. Nie wiem, czy to założę, bo to Justyny, ale chyba dobrze to odwzoruję.
O jest. Co tu się wyprawia na tym filmie, stary? Ja tego nie widzę, widzowie, ale wy to widzicie w tym momencie.
Chyba dobrze to odwzoruję. Jestem. No.
Coś ty zrobił?
<laughs> Mam różowego misia, dowódczyni dużym przytulanek, ale to jest chyba XS. Dobra, ale możemy lecieć dalej.
O Jezu.
Let's go.
Czyli co byś wolał? Cosplayować różowego misia, tak?
Dokładnie tak. <laughs>
No to ja też. O, i mamy po punkcie w takim razie. Moi drodzy, co prawda nie mam misia. Nie mam misia, ale słuchajcie, moi drodzy, takiego odcinka jeszcze nie było. Poczekajcie chwilę.
Ale jak komicznie wyglądał. Jakby taka przywódczyni drużyn przytulanek miała bicka, takiego bicka, no to by było maśniutko, nie?
Moi drodzy, jeśli ktoś z was lubi Pokemony, to łapka w górę. Przebrałem się za Pikachu.
Pikachu? <laughs>
Za Pikachu się przebrałem. Dobrze, więc co, lecimy dalej w takim razie, Farell. Co ty na to?
Okej, dawaj kolejne pytanko.
Inby nie ma końca, moi drodzy. Inby nie ma końca, jak na szkolnej 17.
Ogółem.
Dobrze, słuchaj, w takim razie, co byś wolał? Grać w Fortnite czy mieć kobietę?
Oczywiście, że grać w Fortnite, nie? Nie no, żartuję.
Oczywiście, że grać w Fortnite.
Oczywiście, że grać w kobietę.
Grać w kobietę?
<laughs> Nie no, mieć kobietę dałem. A ty?
No właśnie, ja nie gram w Fortnite już tak trochę. O, też. Kurde, ej no stary, będziemy musieli razem świecę chyba robić na krześle.
Na to wygląda.
Na to wygląda. Dobrze, w takim razie będziemy mieli teraz ostatnie pytanie.
Ostatnie już?
Ostatnie już, no.
O kurczę.
I tutaj to pytanie już było kiedyś w tej serii i się powtórzy, ale jest to bardzo ciężkie pytanie, Farell. Słuchaj, mianowicie, co byś wolał? Nakarmić dziecko czy darmowe 100 tysięcy fałdolców? I wyobraź sobie, ile byś mógł kupić za to 100 tysięcy fałdolców. Jedzenia nie kupisz za 100 tysięcy fałdolców.
No wiem, wiem, wiem. A dziecko?
Podkreślam, że dziecko nie jest głodne, bo ja wiem, że wy widzowie macie po 200 IQ, bo oglądacie Rick and Morty, ale to przypuśćmy, że to dziecko jest głodne.
Normalnie nakarmiłbym, nie? Chyba.
Ja w sumie i tak nie kupuję skinów. Już.
To karmimy razem.
Karmimy razem.
<laughs> No to 33% nakarmić dziecko.
Nie, nie, nie. Nie, naprawdę.
Samoluby.
Nie.
Samoluby.
Jesteście okrutni. Jesteście naprawdę, wy jesteście naprawdę okrutni.
O nie.
Więc słuchaj, Farell, no to co, to musimy przejść chyba do kary naszej. Tylko że jak się świecę robi?
Dobra, to co?
Czekaj, muszę wejść w internet.
Świeca, no to się przy ścianie robi, ale jak wykręcisz na krześle.
Jak się robi...
Dobra, to możemy zrobić świeca challenge.
O.
Ktoś lepszą świecę zrobi, ja zrobię na tym krześle. Już na live kiedyś...
Na krześle zrobisz Jak na krześle zrobisz świecę? Ty.
Już kiedyś robiłem, dobra. Let's go.
Ale jak na krześle świecę? Jak ty robisz?
Trzeba wsadzić sobie na początku fraki w dresik. Później robisz tak, gościu.
Czekaj, ja buty założę, bo skarpetek nie mam.
O! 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 I prawie się zabijasz. Jeszcze raz. Dobra. Challenge accepted. Teraz ty, Yoshihito. Lecisz. Tylko że ja już bez koszulki dzisiaj, nie bez Pikachu.
Jak tam się...
Normalnie łapiesz się rękoma za fotel.
No.
Czoło dajesz, taki trójkąt robisz i utrzymujesz się. Easy peasy.
Aha, że... O Jezu,
Jakbyś chciał na głowie stanąć na krześle.
na głowie stanąć na krześle?
Tak. Ruchomym, na kółkach, kręconym.
A mogę się o ścianę podeprzeć? Nie mogę, nie wiem, jak to zrobić. Czekaj.
Dla mnie... Żyjesz? Mayday.
Halo?
Nie. No.
No, powiem ci tak, słuchawki się odpięły, krzesło wywalone.
A głowę masz?
No powiem ci, że ciężko.
O nie. Co tu się dzieje?
Słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Farell wygrał świeca challenge. <laughs> Więc wbijajcie do Farella, koniecznie stawcie mu suba. Tutaj macie poprzedni odcinek. I co? I tyle. Wpadajcie też na Discorda. I Instagrama.
Trzymajcie się.
Elo.
Elo.